Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb na moim kanale i zapraszam do czytania z przesłaniem na rok 2023. Sprawdzę dla Was, kochani, energie, jakie Wam mogą towarzyszyć w najbliższym roku, czyli od stycznia do grudnia 2023. Sprawdzimy wszystkie sfery życia, pracę, finanse, uczucia, zdrowie, podróże. Zobaczymy, czego możecie się spodziewać. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli natomiast macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość i finanse, rytuały separacyjne i bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie opisy wraz ze zdjęciami. Wybierzcie odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie Was chronił jak osobisty talizman, amulet. Dla ryb przede wszystkim ametyst, agat, kochani, turkus, turkus osad z morza. Także zapraszam do zapoznania się z ofertą. No i zobaczmy, drogie rybki, rok 2023, z jaką Wy energią wejdziecie w najbliższy nowy rok. Proszę o energię dla ryb. Piątka mieczy. Kochani, wychodzicie z jakiegoś trójkąta, z relacji trójkątnej, z sytuacji, w której nie do końca ktoś był z wami szczery, albo może wy. Zamykacie trudny rok, w którym po prostu być może tkwiliście w trójkątnych sytuacjach, być może ktoś was po prostu oszukiwał. No i to po prostu trzeba zamknąć. Wy wchodzicie z energią zamknięcia tego typu sytuacji. Być może dokonacie wyboru pomiędzy dwiema osobami, albo po prostu wchodzicie w taką energię, że będziecie mieć ten wybór, kochani. Mogą się pojawić dwie osoby w waszym życiu. Mogą się pojawić w waszym życiu osoby, które na przykład nie do końca są szczere. Na przykład poznajecie mężczyznę, on mówi, że jest wolny, tak, spotykacie się, później się okazuje, że ma żonę, stałą partnerkę. No i wychodzi w praniu po prostu, no wiadomo, niefajna sytuacja. Także rybki, tego typu energie się tutaj zarysowały, będą wybory, będzie trzeba po prostu być bardziej ostrożnym, nie ufać wszystkim. To jest też taki brak zaufania do ludzi. Mam też wrażenie, że wy po prostu nie wszystkim będziecie ufać. Bardziej będziecie słuchać się swojej intuicji, a macie ją naprawdę rewelacyjną. Więc moje drogie rybeńki, no tutaj faktycznie oczy, uszy szeroko otwarte. Nie wierzymy wszystkim w piękne słowa. Starajcie się proszę patrzeć na czyny.
Bo wiadomo, ludzie potrafią pięknie mówić, natomiast jeśli chodzi o właśnie czyny, to już nie do końca. Także wy, kochane rybki, mam wrażenie, że bardziej będziecie ostrożne w tym roku. Być może poprzedni rok dał wam po prostu w kość. Być może przejechaliście się na niektórych ludziach, zawiedliście, ktoś was mocno zranił, nie do końca jesteście ufne. Jeżeli będziecie wchodzić w jakiekolwiek relacje, to już po prostu z takim dystansem, tak? Może tak być, że wy po prostu spojrzycie na kogoś i powiecie, no halo, halo, ale ja czuję, że coś jest nie tak, że mnie okłamujesz. Może być też tak, że rybki po prostu długo na kogoś czekały, poczuły wielki zawód miłosny. Być może wyszłyście z trudnych relacji toksycznych, no i teraz może się ktoś pojawić na waszej drodze, ale wy po prostu macie w sobie taką nieufność. I może być tak, że też przegapicie jakąś miłość życia, nową osobę, dlatego że po prostu ktoś się do was nowy zbliży, a wy od razu nie podchodź, nie podchodź, nie, ja nie ufam, ja nie jestem gotowy, gotowa, absolutnie. No, czuję rybki, że wy po prostu na dystans będziecie brać ludzi i to, co po prostu mówią, to, co robią, nie do końca ufacie. Bardziej skupiacie się na sobie, tak? Taka energia będzie wam towarzyszyła. Ja rozłożę kolejne karty i już będę miała wgląd po prostu dokładnie w to, co się tutaj wydarzy. No, ja bardzo mocno widzę, że wy macie zranione serce. Bardzo mocno. Tutaj, kochane rybki, ktoś was zawiódł, ktoś po prostu niefajnie was potraktował. Są rybki, które gdzieś tam jeszcze cierpią w zaciszu, które po prostu leczą zranione serce. Natomiast myślę, że to jest też kwestia waszego podejścia. Jeżeli wy nie będziecie się w nocy zamartwiać, bo to są nieprzespane noce, to jest brak wiary w siebie, we własne możliwości, brak zaufania. Bardzo, bardzo, kochani, mieczowo. Bardzo mieczowo. No ta piątka mieczy, dziewiątka mieczy, trójka mieczy, no takie zranienie. Zranienie emocjonalne, brak zaufania, ale wiecie, co wam powiem? Że pomimo tego, że wy po prostu macie w sobie to zranienie, macie ten strach, obawy przed zaangażowaniem się, to tu mi się pojawia karta rydwanu. Pojawia mi się rak, pojawia mi się lew przy was, baran, strzelec. Kochani, tutaj wchodzicie w jakąś relację. Tu się może coś szybko zadziać. Jest pasja, jest namiętność dla osób, które są singlami, tak? Albo po prostu ktoś wraca z przeszłości. Pasja, namiętność, romans. Bardzo szybko się coś zadzieje i tu królowa buław, kochani. Bardzo szybko się jakaś relacja zacznie tutaj ruszać do przodu. Niespodziewanie jest dużo ognia, dużo namiętności i tu jest szybkość w działaniu. Ktoś bardzo szybko jeszcze na początku roku się może pojawić w waszym życiu.
Być może ktoś z przeszłości, być może ktoś, kto po prostu was zranił, ale wy cały czas macie w sobie brak zaufania, tak? Pomimo, że wejdziecie w tę relację, będzie ogień, to mam wrażenie, że wy bardziej tak na dystans. Bo ja tu nie mam kielichów, nie mam uczuć. I tak jak wy byście rybki po prostu postanowiły zacząć się bawić, cieszyć życiem, nie wchodzić w relacje po prostu od razu uczuciowo, tak? Stricte uczuciowo, tylko dobra, zobaczymy, co będzie, tak? A huk z tym. Wchodzę, pobawimy się, niech się dzieje. Takie macie podejście. Tak was czuję tutaj, drogie rybki, że tu nie ma takiego emocjonalnego podejścia, jak wy to zawsze rybki, serce na dłoni, tak, już, zakochanie, miłość, o super, widzę przez różowe okulary, tak, to będzie mój mąż, to będzie ojciec moich dzieci, tak, założymy rodzinę, będzie super. Nie. U was to się kończy. Wy sobie już nie pozwolicie na to, żeby ktoś was zranił. Mam wrażenie, że wy ryby w tym roku wchodzicie bardziej po prostu zabawowo, nie chcecie się angażować, po prostu stawiacie na zabawę. Z uczuciami na dystans. Tu jest mocne odłączenie się od uczuć, bardzo mocne. Wy nie chcecie czuć, wy nie chcecie po prostu zostać zranione i znowu przeżywać kolejnej relacji, tak? Że ktoś was zrani, że ktoś was tutaj no po prostu źle potraktuje. Wy już tego nie chcecie. I dla niektórych ryb widzę przeprowadzki. Zmiana miejsca zamieszkania, być może wynajmiecie inne mieszkanie bądź kupicie. Tu są wyjazdy, bardzo dużo wyjazdów będzie w tym roku. Wy odchodzicie od tego, co było do tej pory. Widzę dużo wyjazdów, przemieszczania. Będziecie gdzieś podróżować, latać do innych państw, zwiedzać. Tak jakby rybki, wy poszerzacie swoje horyzonty. Dla części z Was, jeżeli jesteście artystami, aktorami, nie wiem, to po prostu kariera stoi otworem. Widzę rybki, które są sławne, rozpoznawalne, które walczą o siebie, które pokazują, na co je stać. Tu są rybki, które na przykład, jeżeli Wam się wydawało, kochani, że coś zostało stracone, że nie ma możliwości się wybić, że już po prostu jakieś Wasze marzenie z przeszłości odnośnie kariery gdzieś tam no, legło w gruzach, no po prostu było, no dobra, nie udało się, trudno. Teraz po prostu wchodzicie w to na maksa. Będzie ktoś, kto Was popchnie do działania. Tu jest cesarz z otoczenia. Być może baran, być może jakiś mężczyzna bardzo ognisty na stanowisku. On może być jakąś bardzo znaną osobistością, może być szefem, prezesem, nie wiem, reżyserem, producentem. Ktoś Was tutaj wypchnie. Ktoś Was wypchnie, bo widzi w Was potencjał. I Wy zaczynacie podróżować, zaczynacie po prostu błyszczeć, zaczynacie się przemieszczać. Tutaj, jeśli chodzi o Waszą karierę, widzę dużo przemieszczania, dużo wyjazdów, bardzo dużo podróży, ale właśnie związanych z karierą. Bardzo mocno się rybki rozwiniecie.
Wy tutaj będziecie działać w tym roku, tu już nie ma czekania. Zdrowotnie jest ósemka mieczy, krtań, struny głosowe, ale to jest też karta mówiąca o toksycznym wpływie innych ludzi. Także rybki tutaj przede wszystkim unikajcie wampirów energetycznych, unikajcie osób, które wiecznie narzekają, jak to im źle, jak to się w życiu nie układa, widzą wszystko po prostu w czarnych kolorach. No, nie dostrzegają po prostu tego, że życie ucieka, że trzeba się cieszyć każdą chwilą, tak? Trzymajcie się ludzi, którzy naprawdę z wami rezonują, którzy po prostu są weseli, otwarci, bo teraz nie ma miejsca na marudzenie, na narzekanie, tak? Nie można się poddawać. Dopytajmy, kochane rybki, dlaczego ta piątka mieczy jest energią główną? Siódemka buław dokładnie. Wy chronicie swoje serce. Wy już nie dopuszczacie do siebie byle kogo. Rybki są nieufne. Rybki są bardzo, bardzo nieufne. Wy kogoś dwa razy przejrzycie na wylot, zanim po prostu wejdziecie w jakąś relację, w jakiś romans. Chociaż widzę, że bardziej romansowo się nastawiacie, aniżeli uczuciowo. Dlaczego ta dziewiątka mieczy? Rydwan. Jakiś rak was zranił. Tu się dwa razy powtarza rydwan. Jakiś rak was zranił mocno. A jak nie rak, to po prostu ktoś, kto się wami zabawił, chciał tylko romansu, mówił wam o uczuciach, a zrobił zupełnie coś innego. Rybka się po prostu nastawiła i pękła bańka mydlana. Dlaczego ta trójka mieczy? Paź pentakli. Wy się wzbraniacie przed uczuciem. Być może jeżeli macie dzieci, to po prostu w tym roku będziecie bardziej zwracać uwagę na swoje dzieci, swoje pociechy. Boicie się nowego początku, boicie się wejść, komuś zaufać. Ktoś tutaj przyjdzie do was z tym denarem, czyli z ofertą stabilizacji, ale wy się boicie zaufać. Boicie się w ogóle zaangażowania. Odkładacie na bok te uczucia. No w ogóle nie mam kielichów w tych kartach, kochani. Dlaczego ten rydwan? Rycerz buław, bo wy faktycznie stawiacie na zabawę. Jeżeli już będziecie z kimś się spotykać, to po prostu romans, zabawa, ale absolutnie nie chcecie związku. No, rybki, ktoś was musiał bardzo zranić. Oczywiście pamiętajcie, kochani, czytanie jest ogólne, nie dla każdego. Pewnie trafiłam do jakiejś części rybek, która miała tego wysłuchać. Poza tym ja uważam, że jeżeli ktoś jest szczęśliwy, ma szczęśliwy związek, świetną pracę, to nie słucha tarotów, bo nie potrzebuje rad i wsparcia, tak? Można zapytać kart, czy warto zmienić pracę, ale no jeżeli chodzi tutaj o związki, to mi się pokazują związki problematyczne, osoby zranione, więc no jeżeli, kochani, jesteście w szczęśliwych związkach i was to nie dotyczy, to absolutnie nie przyjmujcie do siebie tej energii, tak?
Bo wiadomo, że tarot nie jest wyrocznią, to jest tylko wskazówka. A czasami ktoś, kto ma fajny związek, posłucha i powie, ogólnego czytania oczywiście, tak, i powie, no nie, no tu będzie jakaś zdrada, dobra, to ja już zamykam ten związek, nie ufam. Nie, kochani, właśnie takich rzeczy nie róbcie. To jest faktycznie przekaz dla osób, które są po zranieniach, które mają problemy właśnie tutaj na polu emocjonalnym. Dlaczego ta karta siły? Piątka kielichów. Ktoś z przeszłości wraca. Tu wraca ewidentnie ktoś z przeszłości, z kim mieliście duży pociąg fizyczny. Bardzo was do siebie przyciągało. Był ogień, była pasja, była namiętność. Duża chemia, kochani. Od samego początku po prostu czuliście, że to jest to. Jeżeli spotykacie tę osobę, to po prostu już widząc ją, czujecie, że ciało wam drży, że jesteście cali spoceni, gorący, że macie ochotę się przytulić do tej osoby. To jest taka energia właśnie mocno seksualna. Dlaczego królowa buław? No bo królowa buław. Niesamowite. No pasja, ogień, namiętność. Wy po prostu macie tyle buław. Być może rybki po prostu będzie ktoś przy was, albo już poznaliście kogoś, kto jest ognisty. Może być baranem, lwem, strzelcem z trygonu ognia. Może mieć ascendent w tych znakach. Tu jest duża chemia, namiętność, pasja. Tu są wspólne wyjazdy, tu jest jakiś romans. Tu w ogóle bardzo romansowa energia. Bardzo. Będzie ogniście, tutaj z tego romansu może pojawić się dziecko, także jeżeli ktoś nie planuje, no to wiadomo, trzeba się zabezpieczyć, trzeba uważać, ale bardzo mocno mi się tego typu energie pokazały. Dlaczego piątka kielichów na pracy? As kielichów, dokładnie. Jeżeli wydawało Wam się, że nie ma szansy już na wybicie się, na pokazanie, na po prostu gdzieś tam wyjście do świata ze swoim talentem, ze swoją pasją, kochani, całkowicie zapomnijcie o tym, że czegoś się nie da zrobić. Wychodzicie, świecicie, błyszczycie, ktoś Was docenia. Rybki są na piedestale, rybki rządzą w tym roku. Kariera rusza z miejsca. Dlaczego rycerz mieczy finansowo? Król pentakli. Walczycie o siebie i przychodzą pieniądze. Idą do Was duże pieniądze. Jakiś mężczyzna może wyjść z propozycją właśnie współpracy, jakiegoś projektu. Może ktoś będzie chciał Wam pomóc się wybić, zaistnieć, bo w Was uwierzy, bo zobaczy w Was potencjał. Bardzo ładne energie. Dlaczego szóstka mieczy z otoczenia? Ósemka mieczy. Jeżeli coś Was zraniło lub ktoś emocjonalnie, Wy od tego odchodzicie. Tu jest milczenie, rozstanie. Odpływacie na spokojne wody, kochani. Jeżeli coś Wam nie pozwalało spać, funkcjonować, nie dawało Wam po prostu żyć spokojnie, Wy od tego odchodzicie, zamykacie całkowicie stary etap życia. Nie dopuszczacie do siebie osób, które Was zraniły.
Dlaczego ósemka kielichów na podróżach? Dziewiątka pentakli, kochani. Część z Was naprawdę się gdzieś przeprowadza. Możecie nawet gdzieś daleko po prostu polecieć, odpłynąć. Tu będzie dużo podróży też związanych z wyjazdem właśnie służbowym, czyli jakieś wyjazdy właśnie związane z pracą, z karierą. Może macie jakieś występy, może macie jakieś zlecenia, jesteście handlowcami, nie wiem, pracujecie na tirach. Będą wyjazdy, będą podróże, dużo przemieszczania i w ogóle rybki to jest taki rok na zarabianie pieniędzy, na karierę. Kariera będzie na pierwszym miejscu. Tu jeżeli pojawią się jakieś relacje miłosne, to bardziej właśnie romanse, ale też właśnie no taka pasja, namiętność, tak? Nie widzę wchodzenia w stałe związki i to jest dla osób, dla których ma być to czytanie, tak? Z kim ma ono zarezonować, bo ono jest ogólne. Dlatego Wam zawsze mówię, kochani, macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych, wtedy mam wgląd w Waszą osobistą sytuację, podsyłacie mi datę urodzenia i ja jestem w stanie po prostu zrobić dla Was takie indywidualne czytanie, tylko i wyłącznie dla Was, rezonujące z Waszą energią, z Waszą sytuacją życiową. Tu macie, kochane rybki, bardzo dużo pasji, bardzo dużo ognia. Ja widzę, że w ogóle ta kariera będzie na pierwszym miejscu. Będzie przy Was jakiś ognisty mężczyzna, który no po prostu jak Was widzi, to aż gotuje się w sobie. Będzie dużo namiętności, dużo właśnie takiej energii, chęci bycia z tą drugą osobą, ale na zasadzie zobaczymy, co będzie, pospotykamy się, pobawimy, tak, tego typu energię. Natomiast nie widzę, żeby rybki chciały się angażować jakoś bardzo mocno uczuciowo, bo wy się boicie zranienia. Wy chronicie swoje serducho, tak, trzymacie na dystans ludzi, zanim kogoś do siebie dopuścicie 100 razy, to przemyślicie, nie będziecie ryzykować. Przecież to nie o to chodzi, żeby po prostu ciągle kogoś wpuszczać do serca i ta osoba nas za każdym razem rani, tak? Więc zanim kogoś dopuścicie, mocno tę osobę przeszpiegujecie, zrobicie jej rentgena i będziecie wiedziały, o co chodzi, tak? Myślę, że w tym roku intuicja Was nie będzie zawodziła i jeżeli kogoś spotkacie, to od razu wyczujecie, czy z tą osobą warto wchodzić w coś głębszego, czy raczej nie. Także moje kochane rybeńki, tyle ode mnie. Śmiało zapraszam do kontaktu, jeśli macie ochotę na czytania prywatne czy partnerskie, miłosne. Również robię czytania z odpowiedziami na Wasze pytania. Myślę, że ten rok przyniesie dużo, dużo fajnej zabawy, bo ja tu przede wszystkim czuję energię zabawy, świętowania, no, radość, podróże, dużo zmian. I przede wszystkim jakieś zmiany, jeśli chodzi o zamieszkanie, wyjazdy, przemieszczanie, pakowanie. Tego typu energię tutaj czuję. Także rybki, oj, będzie się działo, będzie się działo. Ja za Was bardzo mocno trzymam kciuki. Życzę Wam cudownego roku. Pozdrawiam i do usłyszenia.